Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was e, równie serdecznie na moje mm, e, dzisiejsze e, czy, czytanie. Dzisiaj zobaczymy, jakie uczucia e, ma on do Was, czy ona ma do Was na ten moment, czyli w tej, w tej obecnej chwili, co on teraz do Was czuje. Ja mam wrażenie, że on chce tutaj ofiarować Wam swoje, swoje uczucia, swoją miłość, ale oczekuje od Was tego samego. E, e, oczekuje, że odwzajemnicie tutaj jego uczucia, e, jego miłość. Całkiem możliwe, że Wy już to zrobiliście, że, ofiar, że ofiarowałyście mu swoje uczucia, swoją miłość i czekacie tutaj, aż on to zrobi, jak on w zamian tutaj za, za wasze uczucia, tutaj za, za waszą miłość tutaj ofiaruje wam tyle samo uczuć, tyle samo miłości, ile wy tak naprawdę ofiarowałyście jemu. No właśnie. Mm. Całkiem możliwe, że jest na odwrót, że to on tutaj ofiarował wam swoje, swoje uczucia, swoją miłość i on czeka, aż wy tutaj odwzajemnicie te uczucia. Tutaj ofiarujecie mu tyle samo uczuć, tyle samo miłości, ile on ofiaruje tutaj wam. On czeka na jakieś ostateczne rozstrzygnięcie tutaj, zakończenie czegoś, co być miało, co być może miało miejsce tutaj waszej przy, przy, przeszłości, co się wydarzyło między wami w, w przeszłości. Możliwe, że oboje tutaj czy, czy czekacie na zamknięcie jakiejś waszej wspólnej tutaj prze, przeszłości.
Całkiem możliwe, że on ma być waszym nauczycielem. On wa, on wa, on wa, on ma was nauczyć kochać. No właśnie, bo możliwe, że do tej pory wy tego nie wiedzieliście, jak kochać. No właśnie, on przychodzi tutaj i ofiaruje wam swoją miłość, swoje uczucia. Tutaj e, albo będzie wam też ofiarował swoją miłość, swoje uczucia, właśnie po to, żeby nauczyć was tej miłości, na, e, nauczyć was kochać. Tutaj odwzajemniać też, że miłość polega nie tylko na dawaniu, ale również na braniu. Tutaj też okazywaniu tych uczuć z drugiej strony. No właśnie. Tutaj też na wzajemnym dzieleniu się to, to miłością, tymi uczuciami. No właśnie, możliwe, że on tutaj chce ostatecznie ofiarować wam swo- swoją miłość, swoje uczucia, ale liczy też na to, że wy odwzajemnicie jego miłość, jego uczucia. Tak naprawdę te uczucia dopiero się w nim rodzą. Być może rodzą się, o ta miłość, te uczucia dopiero się w nim rodzą. Być może tutaj rodzą się w nim, no właśnie, rodzą się w nim zupełnie od nowa, tutaj od początku. No właśnie, tutaj być może by, by, wy już byliście w sobie za, zakochani i ta miłość, która łączyła was w, prze, w przeszłości, ona odradza się między wami na nowo. Jest znacznie stabilniejsza, jest mocniejsza i, i trwalsza, znacznie trwalsza niż wcześniej. Tutaj, um, tak jak mówię, te uczucia tak naprawdę dopiero zaczynają się w nim rodzić i wy musicie, zanim on tutaj o, ofiaruje wam swoją miłość, swoje uczucia, te uczucia muszą najpierw się w nim narodzić. Tutaj muszą narodzić się, powstać w jego sercu. On musi mieć te uczucia w sobie, żeby móc je wam ofiarować. No właśnie, ja mam wrażenie, że w, w jego życiu, ale też w nim samym zachodzi zmiana, jeżeli chodzi o uczucia. Być może było tak, że on Was wcześniej nie kochał, nie miał żadnych uczuć, ale to się u niego zmieniło. No, te uczucia, które są u niego w sercu, się zmieniły. No właśnie, tutaj nagle on zaczął Was kochać, mimo że wcześniej Was nie kochał i być może nawet kompletnie nic do Was tutaj nie czuł, to tutaj te uczucia, które były, których nie było, których być może brakowało albo zabrakło w nim samym, one nagle zaczynają powstawać, one nagle tutaj zaczynają się rodzić. No właśnie, ale teraz on musi, musi się zdecydować, on ma wybór. No właśnie, musi się zdecydować, czy chce podążać za tymi uczuciami, czy, czy chce podążać w kierunku tej miłości, która rodzi bądź na nowo tutaj odradza się w jego sercu, czy, czy on chce iść w odwrotnym kierunku. Czy chce odejść od tej miłości kompletnie. No właśnie, ja myślę, że ta miłość, która odradza się, czy się rodzi na ten moment w jego sercu, ona uwolni go od bólu i cierpienia, który on ma w sobie, który ma w sercu, bo być może z jakiegoś powodu on cierpi, być może został zraniony właśnie z powodu miłości, z powodu jakiegoś zawodu miłosnego. Tutaj e, być może ktoś zawiódł jego serce, jego uczucia, no właśnie, ktoś go tu boleśnie zranił. Mimo to te uczucia tutaj u niego w sercu odradzają się na nowo tutaj do Was i e, zastępują jakby ten ból, wypierają z, z, z jego serca tutaj ból, ból, ból i cierpienie i zajmują jego miejsce. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i na koniec życzę Wam, żeby to czytanie się Wam e, y, spełniło y, i że no właśnie mm, y, i dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze, polubienia i subskrypcje.